Dzień dobry, kochani, ja Was witam z Turcji, a ja przyjechałam sobie zrobić tutaj troszeczkę renowacji pod ten live na pierwszego listopada. O, tu już mi założyli nową brodę, nie mam już tych poduszek tutaj, tak wszystko jest uniesione. Worki pod oczami były i nie ma, nosek będzie troszkę wyżej podniesiony. No i ogólnie ten owal twarzy, pan doktor też powiedział, że mi się uniesie. A generalnie jestem bardzo zadowolona, bardzo. E, powiedział do mnie tak, ten pan doktor Mehmet, bo on tutaj jest w ogóle międzynarodowa obsługa. Wspaniała obsługa, naprawdę. Pan doktor Mehmet powiedział: Lalka, poczekaj, zrobimy ci też cycki, tylko e, chwilkę cierpliwości, ponieważ e, tam odsysamy takiej grubej brzuch, no to będzie materiał, żeby tobie wystrzyknąć. I ja tak czekam, czekam, mówię, połączę się z wami, bo zawsze jest bardzo dużo odsłon, jak e, kobiety pokazują, jak się zmieniają. Zobaczycie, jak będę wyglądać na live'ie pierwszego listopada. O, ja myślę, że oni mi już zdejmą wtedy te wszystkie naklejki, a tampony i inne rzeczy i będzie luksio, luksio. Naprawdę, czuję się fantastycznie i już nie mogę się doczekać, jak zobaczą mnie koleżanki. <laughs>